Dobiliśmy jakimś tam moje pięć subów z moją siostrzyczką, tak Majusia?
Tak, jestem Maja.
Przy, tak, przygotowaliśmy piosenkę, chcemy lecieć bardzo daleko, na ponad czterdzieści, prawie pięćdziesiąt subów. Robimy mojej siostrze piosenkę i teraz widzimy się, jak teraz robimy wakacje, jedziemy na wakacje.
Wakacje, wakacje, wakacje są najlepsze.
Tyle, tyle było trudów, ale już jest.
Wakacje, wakacje, wakacje najlepsze.
Są najlepsze moje wakacje, tyle trudności w subach. Dobiliśmy, muś, musieliśmy. Wakacje, wakacje, wakacje są najlepsze.
Wakacje, wakacje, wakacje są najlepsze.
Widzowie, to jest nasza piosenka i bardzo chcieliśmy, żebyście zostawili subka i lajka, bo się ponad postaraliśmy, tak Majusia.
Tak.
Widzowie, pójdę teraz do mojego baseniku. Tak Majusia, pójdę do swojego baseniku.
Tak.
Tu macie moje poprzednie, tutaj macie respiarkę mojego, moje, na moje mo, mopki, żeby tutaj ten. Jak nie oglądaliście moje poprzednie odcinki, to teraz idziemy tutaj, ominiamy to. Teraz idziemy, patrzcie, to jest moje jacuzzi, tak Majusia?
Tak.
A teraz tu są moje zjeżdżalnie, które dokończyłem. I teraz idziemy do mojej jacuzzi. I teraz możemy się ponad zakończyć i możemy już kończyć. Widzowie, bardzo was, bardzo was kocham. Widzimy się w moich odcinkach i shortach. Widzimy się w piosence, widzimy się w...
I w piosence.
Pa.